Agnieszka Staśkiewicz, Studio Depilacji Wosk na Włos. Dziewczyny, ja jeden ze swoich salonów prowadzę w Olsztynie. To jest malutka ulica, ulica Wyzwolenia i wyobraźcie sobie, że na tej ulicy jest aż 3 fryzjerów, 4 salony kosmetyczne, z czego jeden tak naprawdę zanim się otworzył, to już się zamknął. Także doskonale znam problemy biznesu beauty w tym mieście i zmagam się z nimi na co dzień, tak jak Wy. Ciągłe tak naprawdę doinwestowywanie naszego salonu, ciągłe wydawanie pieniędzy na nowe maszyny, na nowe wnętrza niczego nie da. Musicie zainwestować w marketing i tego nauczy Was Lucyna oraz Darek. Lucyna pokaże Wam po kolei, jak stworzyć fantastyczny dzień otwarty, urodziny Waszego salonu, otwarcie Waszego salonu. Krok po kroku pokażę Wam, jak spowodować, że duża liczba osób przyjdzie do Was wtedy, zakupi Wasze produkty, Wasze usługi, a Wy je sprzedacie. Teraz pewnie pomyślicie sobie, przecież dlaczego ja mam je sprzedawać? Ja robię wspaniały masaż. Okej, ale tak naprawdę nikt nie dowie się o Twoim wspaniałym, boskim masażu, jeśli Ty go nie sprzedasz, jeśli Ty nie zaprosisz swoich klientów do siebie. Dlatego oni pokażą Wam, jak inwestować w marketing i jak mierzyć się z tymi problemami biznesu beauty. A pokażę Wam to wszystko na Kongresie Przyszłości Biznesu Beauty, który odbędzie się w październiku 23-22 października dokładnie w Ostródzie. Słuchajcie, macie blisko, także serdecznie Was zapraszam. Ja będę, a Wy?